Straszny upał, pszczoły przylatują pić wodę. Pomimo rampy specjalnej. Niektóre korzystają z rampy, ale widzę, że niektóre się utopiły. Straszny upał jest i pszczoły cierpią. A kaczki dalej siedzą na tych jajkach. Nie wiem, czy to już nie za długo. O. Cholera, nie zapisałam. Nie zapisałam, kiedy zaczęły siedzieć. 28 dni. Mi się wydaje, że już to upłynęło. No. No ale chyba nie byłyby takie głupie, żeby siedzieć na jakichś pustych jajkach. Dwa zresztą wyrzuciły z gniazda. No już mi ich szkoda, bo już naprawdę siedzą, nie dojadają, nie ruszają się. Wybiegają dosłownie na chwilę, żeby coś tam zjeść, napić się wody. I biegiem, jak to bieguski, wracają, a kaczor siedzi razem z nimi z reguły. Idę na tarasik zobaczyć moje pomidorki. Nie wiem, może schowam je przed burzą. To jest eksperymentalny pomidorek, którego wsadziłam do góry nogami, a potem dowaliłam gnojówkę taką ostrą, pół na pół tylko z wodą. Niechcący. Ale wygląda na to, że ma się całkiem dobrze, nawet ma kwiatki i kwitnie. I tak sobie rośnie. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ale tu patelnia. Pomidory rosną. Te dwa tutaj to są malinowe, duże. Trochę truskawek. Powyrywałam takie małe sadzoneczki i spróbuję zrobić lepsze grządki na jesień. Pomidorki mają się całkiem dobrze. Chociaż szaleństwa nie ma. Ten już mega groniasty sobie kwitnie, zawiązuje. Fasolka nie za bardzo. Tak czułam, że tak będzie, bo ma za małą donicę po prostu. No. Chyba pomidorki pochowam.
Na stryszek przed tą burzą. I ogóry, wspaniałe ogórki, które rosną jak burza. O, i tu jest ten jeden. Taki już duży ogórek. Dosyć wygodne jest to, że mogę otworzyć te drzwi i zaraz je schować. Trochę się obawiam tego gradu, który ma zlecieć za 2 godzinki. W każdym razie może coś z tych pomidorów będzie, no. Byłabym zadowolona. Te też zawiązują, proszę. Kwiatuszki. Mszycy nie ma, chorób specjalnie nie ma. Chociaż wczoraj dwa listki usunęłam o tego. Takie na dole, takie żółte się zrobiły z plamami. No to usunęłam, popsikałam jakimś tam czymś na jakieś grzybiczne choroby. I tak to jest. Pomidory rosną. Pomidory rosną, ogórek rośnie, a ja siedzę i patrzę, jak rosną.